Panowie, wiecie, co jeszcze zrobię przed tymi hardami? Ja zrobię jeszcze losowanie na platę jedno. Jako że dzisiejszy dzień jest poświęcony Tarulowi, to niech będzie.
Lecisz
I wygrał Ewi Loco. Proszę bardzo.
Nie, no co?
Nie no, scam!
<laughs> Ja pierdolę, to idę w platę zajebać, żeby nie być stratnym.
Ty właśnie, kurwa, ja to już nie mogę sobie bić po prostu na rozkazie bez defa.
Nie.
Nie możesz.
Możesz, możesz.
<laughs>
Miejmy nadzieję, że nie padnę.
Jak chcemy szybciej instę skończyć, to możesz, nie?
Chciałem zobaczyć, ile to bije, kurwa. Roxy musiał wydmuchać, znaczy, Boże, wydmuchać.
Nie.
Co ty pierwszy raz na Tarulu, ty?
Ej, tu nie powinno być samych magów?
tak. Dobra, trzeci jestem.
No bo tak samo bijesz jak na normalnym. Barby mośków.
Jestem tu trzeci raz na hardzie, chłopie. Raz byliśmy z Daisy, to przypadkiem wszedł.
No, było.
Że tam to Daisy sam, kurde, wszystko kasował. No i raz to byliśmy z Ciubem, co skończyliśmy przygodę na machecie chyba, bodajże po tych, jakbyśmy po sidrach.
A wy w hard jesteście.
Jednego harda Dla testa.
raz.
Mam 60 bossów bez dropa, czuję. Czuję to, czuję potęgę.
To jest ten pierwszy.
50 to ci nie zdropi.
Musi.
Ja i Frida już mamy rozgrzany drop.
No, już jest rozgrzany, także poleci.
60 będzie makowiec B3.
Kurde, oby jeden padł, bo jak we dwóch we mnie pójdą, to ja padam. Ja falna nie mam i Jori też nie mam.
To co ty jesteś ubrany teraz?
Ty na normalach stoisz w temarach, a na hardy wchodzisz w fudrach, ja?
Syndrom V2. Pamiętam, jak przechodził syndrom Epika, teraz V2.
Ja znam inny syndrom, jak ja przechodził.
Ja nic nie mówię,
Inny też znam.
Syndrom tatusia?
Syndrom tatusia.
Nie, nie przebrałem się, oj, oj, oj. To dajcie mi się przebrać przez machetem, bo ja na tym resecie to się wyje, jak się nie przebiorę. Czemu fal? Jeszcze bez tropa, kurwa.
Może za mało falna, nie? Gierka wie.
Byłem bez falna.
Ale powiem wam, że ja tu się spodziewałem jakichś kurwa scesów. A tutaj kurwa idzie tak normalnie dość.
Nie no, mamy ciuba, który robi za damage'a.
<laughs> W sumie tak. No i Gwin też robi, no.
No ja też coś tam biję.
Robotę.
No Frytka też coś tam skrobie ich, ale ujdzie, nie?
No tak, trafi to też. Ej, kurwa.
O kurwa.
Frytka drapie.
A jak wtedy po Sidradze wchodziliśmy, to ile tam było? Pół godziny do macheta?
Tylko że ja wtedy nie miałem epika V2 nawet.
Z machetem.
Nie wiem, no ostatnio jak byliśmy...
Kurwa, jeszcze on?
Zostawcie go!
To byliśmy
Oj, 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 ty masz wiernych dużo?
No 50% mam.
Puścił!
Oj, oj, oj.
Trzy ataki puścił!
Dobrze, dobrze.
No dobrze właśnie.
No.
Właśnie.
To mi chyba dupę uratowało właśnie.
Łucznika, co? Frytka i
Tak, my dajemy łuka.
Daj 5 w ten mental.
Nie no kurwa, chyba muszę przeżyć, co?
O kur... Dobra.
To, że trzy przepuścił, to przeżył.
Tak.
Widzisz, Rosołek, ucz się, kiedy przepuszczać, a kiedy nie.
Ja przypuszczam wtedy, kiedy chcę.
Czyli zawsze.
Report druid nie doleczył damage'a.
To u niego Norma.
norma.
Tak, to jest u niego norma.
Druid, co nie chce myć, leczyć, kurwa, ja nie wiem, co to za druid.
Ta?
Temu. Druid z temu.
Temu
Nie no, kolejny syndrom Epika V2 ma po prostu.
No tak, oni tak mają.
No, to prawda.
Jedno mycie z laską.
Czy jednak nie potrzebujesz kina i kwiatów, wystarczy ładnie poprosić.
Dokładnie. Umyjesz się, jest laska, nie?
Mamy dropa.
Ej, Koszek, winek. Nie, pusto, kurwa!
70
Ciubinio, nie, Ciubinio nie.
Fridriś zrobił.
Fridriś musi mieć dropa.
Fridriś, no.
Coś innego miał, scam.
Mówiłem, że rozgrzany.
No.
Pusto.
Ale dropy, kurwa. Narobiliście nadziei, kurwa, nie?
Powiem ci tak, z nimi się nie lata Sizrak, nie?